When a man looking for
Już wszyscy odwróceni.
can keep his mind on nothing else.
No!
Super!
He tried the world for the good things he found. If she is bad, he can see it.
Co czujecie? Zobaczcie, odwracają się wszyscy trenerzy!
She can do no wrong. And turn his back on his best friend if he put her down.
Przepraszam bardzo, ale nie, nie śpiewał pan w, w, kiedyś w Paticie?
Tak, zahaczyłem.
To mówmy sobie po imieniu, bo my co prawda ja śpiewałam w Paticie wcześniej, a ty byłeś potem, tak? Chyba.
No tak, takie zastępstwo.
Wow.
Ale czy to nie wpłynie na, na, na twój wybór?
Ry- Ryszardzie drogi.
Nie wiem,
A i...
Ryszard.
kilka koncertów miałem takie zastępstwo.
Ale ty masz pamięć, Ala.
I zawsze miałeś taki głos piękny? To, to chyba się rozwinął w tym, w
No,
Ale, ale...
tym, w ten, ten czas.